No i widzowie, tu jest siostra Flary Hart. Siostra Flary Hart zawsze nosi bransoletkę z gumek. I teraz będzie śpiewała piosenkę na dzień taty. Tata bohater. Tak jest tytuł tej piosenki.
Jak niespodzianka dla cierpliwego instruktora, to Allegro. Znajdź
Przednutki.pl.
Mój tata jest bohaterem, mój tata wszystko wie. Nauczył mnie jeździć rowerem, bardzo lubię z nim spędzać każdy dzień. Bo mój tata, powiem krótko, to nie boi się niczego. Czyta bajki wieczorami, on nauczy mnie wszystkiego. Bo mój tata to jest gość, z nim zabawy nigdy dość. Przy nim zawsze śmieję się, bardzo tato kocham cię. Mój tata jest pomysłowy, rozśmiesza często mnie. Do psot jest zawsze gotowy, z tatą zawsze wszystko przecież uda się. Bo mój tata, powiem krótko, to nie boi się niczego. Czyta bajki wieczorami, on nauczy mnie wszystkiego. Bo mój tata to jest gość, z nim zabawy nigdy dość. Przy nim zawsze śmieję się, bardzo tato kocham cię.
Ja Jak ci się podobało, to daj łapkę w górę.
I tak zaśpiewała Flary Hart, siostra drugiej Flary Hart, bo obie mają tak samo na imię. I teraz wam pokażę, że nie ściemniam, że ona ma siostrę bliźniaczkę. Żebyście potem nie powiedzieli, że ja nagrałam drugi raz tego samego konia. To wam nie ściemniam. I proszę bardzo, że wam nie ściemniam. I teraz tak wyglądają.